Mamy nagły zwrot akcji w sprawie kandydata Prawa i Sprawiedliwości w przyszłorocznych wyborach prezydenckich. Wczoraj wieczorem, czyli w czwartkowy wieczór, największe konserwatywne media w Polsce, czyli Telewizja Republika oraz Telewizja w Polsce 24, niemal równocześnie, bo te dwie stacje prześcigają się o to, która pierwsza podała, ale podały, że kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, choć kandydatem obywatelskim popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, bo to w takiej formule ma być, będzie Karol Nawrocki. Szybko tę informację zdementował rzecznik PiS Rafał Bochenek, twierdząc, że wszystko jeszcze się rozstrzygnie. Ostateczny wybór jeszcze nie zapadł. Co jest grane? Prezes PiS Jarosław Kaczyński w piątek pytany przez dziennikarzy mówi, że decyzja jeszcze nie zapadła i wskazuje, jaka liczba jest potencjalnych kandydatów. I o tym nowy materiał, w którym też odpowiem, dlaczego ewentualnie PiS może postawić na Karola Nawrockiego. Opowiem wam tego, czego się dowiedziałem, ale też wskażę, że to nie jest oczywiście decyzja ostateczna. Także mamy wielkie zamieszanie, wielki kocioł medialny, a my na analizie politycznej mówimy to, co widzimy i mówimy, jak jest. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze szybko proszę o trzy rzeczy: o subskrypcję, o łapki w górę i komentarze dla zasięgów. Chcemy mieć 100 tysięcy subskrypcji jak najszybciej. Z państwa pomocą może nam się to udać. Bardzo za to wszystko dziękujemy. Moi drodzy, kto był ze mną na live'ie, na analizie na żywo wczoraj o 20, po tym jak media podały informację o Karolu Nawrockim, ten wie, jaka była atmosfera na tej analizie na żywo. Wasze komentarze w przytłaczającej większości wskazywały, że to jest zły wybór. Wy, widzowie, wyborcy, wyborcy prawej strony, uważacie, że to jest zły wybór. Pojawiło się bardzo dużo głosów, że wystawienie przez Prawo i Sprawiedliwość Karola Nawrockiego może wzmocnić Marka Jakubiaka. Jak czytam te głosy? No właśnie w ten sposób. Jeżeli piszecie, że zamiast na PiS będziecie głosować na Marka Jakubiaka, no to to jest jasne, że kandydatura Karola Nawrockiego może wzmocnić kandydata Konfederacji i może wzmocnić Marka Jakubiaka. Ma to swoje plusy i ma to swoje minusy. Plusem jest to, że głosy zostają na prawej stronie sceny politycznej. Minusem jest ryzyko, to jest ważne, ryzyko zwycięstwa kandydata Koalicji Obywatelskiej wówczas w pierwszej turze. No tak niestety to wygląda. Zobaczymy. Niekoniecznie musi tak być, oczywiście, prawda? Bo generalnie głosy w pierwszej turze mogą się rozłożyć na prawicy porówno, a kandydat Koalicji Obywatelskiej może nie mieć 50%, a wówczas kumulacja głosów na prawicy sprawi, że kandydat PiSu w drugiej turze, jeżeli on będzie w drugiej turze, wygra wybory. To wszystko zobaczymy. Prawo i Sprawiedliwość, z tego co udało mi się dowiedzieć, ma spory kłopot. Przede wszystkim ma kłopot frakcyjny i dlatego miało paść na Nawrockiego, dodając, że to de facto nie będzie kandydat partyjny wystawiany w ramach partii, tylko kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Ma to na celu przede wszystkim minimalizowanie tej niezależności Hołowni i wręcz wyśmiewanie tej niezależności Hołowni. To jest jedna część tej strategii, ale dlaczego jest punkt najważniejszy, że to będzie Karol Nawrocki? Ponieważ w PiSie jest wielka wojna frakcyjna i Karol Nawrocki dla prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego jest opcją najbezpieczniejszą też z punktu widzenia jedności partii. Pojawił się niedawno na portalu Do Rzeczy taki wewnętrzny sondaż, który miał być w PiSie przeprowadzony, który wskazuje, że najwięcej głosów według tego badania mają Patryk Jaki i Mateusz Morawiecki, ale żaden z nich nie może zostać wystawiony, ponieważ może dojść do buntu w partii, może dojść do rozłamu, zwłaszcza jeżeli zostałby wystawiony Mateusz Morawiecki. Ale z drugiej strony, jeżeli byłby wystawiony Patryk Jaki, to Morawiecki może wziąć swoich ludzi i opuścić klub PiSu. Podobno rzeczywiście jest taka możliwość i tego się obawia prezes PiS Jarosław Kaczyński. Dlatego najlepszym kandydatem według niego i faworytem prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego jest Karol Nawrocki, który ma swoją wizję, który zaprezentował, że potrafi zarządzać Instytutem Pamięci Narodowej i ma swój pomysł na ten instytut i realizował politykę tego instytutu historyczną taką, jaką chciał, taką, jaką wymyślił, taką, jaką sobie założył. I to ma być wielki plus Karola Nawrockiego. Jest też, no tutaj nie nazwałbym go jeszcze politykiem, ale jest też osobą waleczną, która chce walczyć o prezydenturę, jest do tego gotowy. Jeżeli PiS go przygotuje dobrze, retorycznie, wyspinuje, nauczy odpowiadać na trudne pytania w sposób konkretny, nauczy go debatować, mógłby to zrobić Przemysław Czarnek albo Dominik Tarczyński, no to jest to kandydat, który może wygrać wybory prezydenckie, no ale do tego potrzeba naprawdę bardzo dużej ilości pracy. Prezes PiS Jarosław Kaczyński, tak jak wspomniałem przy wstępie, został w piątek zapytany o to, czy ostateczna decyzja w sprawie kandydata Prawa i Sprawiedliwości zapadła, czy nie. Rozmawiał z dziennikarką TVN24. Ja wam przeczytam, jak pokrótce wyglądała ta rozmowa. Dziennikarka TVN24 w Sejmie zapytała prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego, czy władze partii już podjęły decyzję w sprawie kandydata. Na to Jarosław Kaczyński odparł, że jeszcze nie. Dopytywany przez dziennikarkę, czy sprawa rozstrzygnie się jeszcze w tym tygodniu, Jarosław Kaczyński odpowiedział: no daj Boże.
No byłoby dobrze, bo podobno na niedzielę jest wynajęta sala Sokoła w Krakowie, hala Sokoła w Krakowie, gdzie ma być prezentacja kandydata. Zobaczymy, poczekamy, zobaczymy. Na pytanie, od czego to on to uzależnia, przekazał, że od ostatecznych ustaleń, szczególnie badań. No i właśnie te badania, tak jak słyszę, mają być kluczem. Jarosław Kaczyński chciałby Karola Nawrockiego, a badania pokazują, że Karol Nawrocki ma najsłabsze wyniki. Niestety, badania pokazują bardzo dobre wyniki, tak jak mówiłem, Patryka Jakiego. Patryka Jakiego trudno wystawić, bo będzie być może bunt, być może rozłam, być może jakieś problemy w PiSie. No wszystko to jest takie naprawdę bardzo, bardzo mocno trudne. Dziennikarka dopytywała również, czy jest trzech, czy dwóch, czy ilu kandydatów ubiegających się o nominację i Jarosław Kaczyński odpowiada czterech. Czterech. Kto? Nawrocki? Czarnek? Bocheński? Kto jeszcze? Błaszczak? Tarczyński? Nie wiemy. Musimy poczekać. Trochę mnie już martwi i boli to zamieszanie, bo z jednej strony oczywiście uważam, że należy tego kandydata Prawa i Sprawiedliwości zaprezentować tuż po rozstrzygnięciu prawyborów w ramach Koalicji Obywatelskiej, ale mamy jakiś taki dziwny wyścig, takie zamieszanie, taką przepychankę, która po prostu mi i wyborcom przestaje się podobać. Czytam liczne wasze komentarze. Ludzie są podzieleni. Na przykład profesor Sławomir Cenckiewicz na X napisał, że popiera Karola Nawrockiego, że to jest dobry kandydat. Wiele takich głosów się pojawia, ale wy, drodzy widzowie, od wczoraj czytam wasze komentarze tutaj na kanale YouTube. Wy wskazujecie, że to jest bardzo zły wybór w znakomitej większości. Wskazujecie tak w komentarzach. Wciąż się pojawia kandydatura w komentarzach Dominika Tarczyńskiego. Niektóre osoby widzą Patryka Jakiego. Niektóre osoby też widzą oczywiście Karola Nawrockiego, ale jednak zdecydowana, zdecydowana większość osób uważa, że to jest zła kandydatura. Więc Karol Nawrocki, jeżeli to będzie on, będzie miał przed sobą naprawdę bardzo dużo pracy, żeby przekonać ludzi niezdecydowanych z prawej strony sceny politycznej. No ale to już ich problem, my będziemy to komentować, my będziemy rozmawiać, a ja będę, tak jak obiecałem i będę to powtarzał, będziemy przez całą kampanię robić live'y i będziemy rozmawiać też z politykami Prawa i Sprawiedliwości na tych live'ach przez całą kampanię aż do wyborów prezydenckich, żebyście byli dobrze poinformowaną społecznością YouTube'ową. Na dziś dziękuję, dobrego weekendu, dobrego piątku, do usłyszenia.